Hej, jeśli przyjechałeś do nas samochodem, możesz go na chwilę zostawić dokładnie w tym miejscu, e, przed znakiem A. Najlepiej nie zbyt długo, bo tutaj to jest zakazane. E, pilot do garażu będzie czekał w apartamencie, więc musisz iść po niego i go przynieść. E, następnie trzeba udać się do garażu. Tutaj zaraz po lewej stronie będzie jedno e, miejsce, na którym jeśli jest wolne, można zostawić auto. Jest to numer e, sto szesnaście. Ewentualnie, gdyby to miejsce było zajęte, po drugiej stronie, e, na drugiej ścianie garażu mamy miejsce dwanaście, trzynaście i czternaście do dyspozycji. Następnie do windy udamy się tymi drzwiami. Wprowadzamy kod, podobnie jak wcześniej, hashtag osiem jeden cztery dwa, hashtag. Wchodzimy do środka. Jedne drzwi, drugie drzwi na lewo. Potem przechodzimy przez trzecie drzwi. I tutaj mamy windę, którą udamy się na trzecie piętro, prosto do apartamentu. Pozdrawiam.